Dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc. Z tej strony ponownie Daxer, to już jest drugi odcinek na moim kanale. Jak pewnie domyślacie się, jesteśmy przy skrzynkach i od skrzynek zaczniemy, bo zdobyłem pięć kluczy za głosowanie na serwer. Wczoraj nie ogarnąłem tego, ale mamy pięć kluczy epicki, dlatego zaczniemy sobie szybki opening, słuchajcie. pięć kluczy, naprawdę można ciekawe rzeczy wygrać, może jakiś wierzchowiec? Okej, to się bardzo przyda. Powtórka, no dobra. Klata. Klatę chyba trafiliśmy ostatnio, co niezbyt dobrze. Blok emeraldu, okej. Sztabka neterytu. Wow, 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 wow. Wow, to się bardzo przyda, słuchajcie. No dobra, to lecimy do mnie, nie? Dobra, jesteśmy na chacie. E, udało mi się zdobyć złote jabłka przy ścinaniu drzew, co było bardzo dziwne i się tego nie spodziewałem. No i pozbierałem troszkę żelaza. Ale niestety, słuchajcie, mam dla was złą wiadomość, bo nie możemy się tutaj osiedlić. Mieszka tu kto, ktoś inny, e, obok ma działeczkę, dlatego my musimy niestety się stąd przenieść, dlatego tyle z tak pięknej miejscówki. No, mój domek zostawię raczej, nie mam zamiaru go chyba przenosić, tak mi się wydaje przynajmniej. E, dlatego zostawimy go. Dobra, to żelazo, kurczę. Mm, do Ender Chesta wsadzimy część, okej. Pyk. Chyba się pomieszczę. Może. No, powinien się pomieścić. Dobra, e, zbieramy sobie te piecyki. Tutaj się jeszcze przepala, ale trudno. Przepala już na nowej miejscówce. E, lampiony też sobie pozwolę zabrać, bo wiecie, no, e, przydadzą się, nie? Do wystroju zawsze. Dobra, teraz liczmy, że trafimy na jakąś fajną miejscóweczkę. Ehm, chyba trafiłem w pułapkę.
It's a trap!
A nie, to jest farma jakaś. E, dobra, dobra, bo tu ktoś sobie chyba działki nie zrobił, a ma dużą farmę, słuchajcie. Zobaczymy sobie. E, podsadzę się drewnem. Co on tutaj buduje? Fosa? Nie, tu jest farma dyń. Okej. Koleżka sobie tutaj spore budowle robi, co jest dosyć dziwne. E, nie ma tutaj działki. Ale no dobra, ja mu nie będę tego niszczył. Lecimy po prostu dalej. No nie, znowu śnieżny biom. Znowu? Nie, nie chcemy tego. Znowu. Znowu śnieżny. Okej. Okay. Ładnie tutaj jest, ale nie chcę na śnieżnym. No nie chcę na śnieżnym. No znowu na śnieżnym, serio. Okej, tu jest jakiś domek. Tu jest działka akurat. Tam są jakieś name tagi.
Mam nadzieję, że to nie są gracze, bo jak tak, to wyjdą mnie sklepać. Zobaczymy sobie, tak przejrzymy, nie? Jak wygląda ta działeczka. Tutaj jakieś fajne przejścia. No ciekawie to wygląda, ciekawie. Na pewno my kiedyś też będziemy mieli taką wioskę. Ale my lecimy dalej, żeby nie budować się znowu obok wioski. O, okej. To wygląda bardzo sympatycznie, ale tak jak mówiłem wam w poprzednim odcinku, nie przepadam za takimi górzastymi terenami, bo ciężko niestety się budowlę stawia. Dlatego lecimy znowu dalej. Oho, ho. Okej, tu znowu jest bez, bez działeczki. To jest bardzo dziwne, słuchajcie. Nie wiem, wybaczcie, ciągle mówię słuchajcie, ale jakoś tak mi siadło. Ktoś tu mieszka, albo mieszkał raczej, bo widzę, że tu troszkę splądrowane jest. Albo niedokończone. Okej. Okej. Wezmę sobie kilka słoneczników, mam nadzieję, że kolega się nie obrazi tutaj. E, no widzowie, jest taka sytuacja, że znalazłem miejscówkę, bardzo fajną miejscówkę, ale przeszedłem dalej po tej działce, którą założyłem. Zobaczyłem tutaj jakieś wzniesienia. Wow! Co to jest? Jakaś dziwna góra. Ale teren był przepiękny, tak spojrzałem i nie zauważyłem, że tu ktoś się osiedlił. Bardzo cię przepraszam, jeżeli, jeżeli tu mieszkasz. Jeśli chcesz, to napisz do mnie po prostu. Ja postawię tabliczkę, napisz do mnie, ja się chętnie dodam do tej działeczki, nie? Nie ma problemu. No i tutaj jakiś domek z tego co widzę stoi. No niestety, no przepraszam cię bardzo. Ale, no jak już jesteśmy, to wybudujemy się tutaj, ok? Także, e, działeczkę mam już tu założoną, więc szkoda by jej tracić. My sobie może gdzieś polecimy z tej strony. Okej, myślę, że tutaj będzie w porządku. E, dobra, jakieś skrzyneczki takie podstawowe postawimy. E, dobra, ja pozwolę sobie te lepsze rzeczy schować tutaj. E, czyli wiadomo, jakieś takie rzeczy. E, koksy. Dobra. Zbudujemy mój standardowy pomysł na domek, który no chyba zawsze starałem się robić taki lepszy domek, nie? To było mniej więcej coś takiego. Tutaj będziemy mieli... Okej, tu będziemy mieli... Dobra, dobra, okej. Tu jest okno pierwsze.
Tu będą takie spore drzwi. Można by powiedzieć, że spore. Dobra. Tak wykreować sobie mniej więcej w głowie muszę. E, Okej, tutaj znowu to okno. Dobra, mamy dwa okna. Okej, w ten sposób się to prezentuje. Tutaj, tak, w ten sposób. To będzie szło tam do tyłu. E, Okej. Już się ciemno robi, więc ja sobie te latarenki postawię tu. A, bo okej, no, dobra, no to trzeba wieszać. Zapomniałem. O, dobra, mamy to. Pierwszy domek w naszym Imperium Craft City. E, mniej więcej jakoś to się prezentuje. Starałem się, żeby jakkolwiek to wyglądało. Nie jestem najlepszym budowniczym, od razu zazna- zaznaczam. Chociaż potrafię czasem fajniejsze projekty zrobić. Ale działamy dzisiaj jeszcze bardziej nad tym domkiem. Spróbuję coś podziałać też poza odcinkiem, żeby jeszcze bardziej go upiększyć. W każdym razie, mm, tutaj przydałoby się zostawić jakąś tabliczkę, żeby po prostu kolega się nie zdziwił, że nie może do własnego domku, yy, znaczy nie może bardziej budować w swoim własnym domku, więc zrobimy sobie taką szybką tabliczkę. Yy, cześć. Napisz mi, e, trafiłem tutaj przypa- e, przypadkiem. E, założyłem wioskę. Wioskę, działkę bardziej. Działkę. Napisz do mnie e, dycy Discord siedem zero lub napisz swój nick, nick na tabliczce. Dobra. Jak się odezwie, to spoko. Jak się nie odezwie, no to trudno. Ktoś inny będzie musiał przejąć ten domek, bo też nie ma sensu, żeby on tak stał po prostu e, pusty.
No to tak. E, zrobiliśmy sobie mieszkanko pierwsze. To był nasz główny cel w dzisiejszym odcinku. Ale warto też zrobić farmę, bo póki mam steki, jest jeszcze w porządku. Ale jak steki się skończą, to będę miał problem, bo nie będę miał po prostu jedzenia. Dlatego weźmiemy sobie troszkę żelaza, bo będziemy potrzebowali wiaderek, a nawet kilku wiaderek, myślę. E, upewnię się tylko, czy set home'a e, ustawiłem tutaj. Set home dom. No to lecimy w poszukiwaniu wody. O, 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 minimapa się troszkę przydaje, z tego co widzę tutaj dosyć niedaleko jest jakieś źródełko. I tak będziemy musieli się troszkę nalatać, bo <laughs> wiecie, no, trzy wiaderka. Więcej nie chcę robić, bo one będą potem bezużyteczne. Okej. Co to jest? Czy to jest Among Us? Wow! <laughs> Zaraz sobie zobaczymy to z bliska. Ja sobie tylko napełnię te wiaderka. E, tu jakiś most by się przydał, bo tu troszkę niebezpiecznie jest. Dobra. Lecimy zobaczyć tego Among Usa. Szkoda, że jest noc, pewnie w dzień by było go lepiej widać. Jestem w ogóle ciekawy, czy tu ktoś mieszka, że ten Among Us stoi, czy to jest tego kolegi, co tutaj wcześniej mieszkał. Ale zobaczymy. Działka Kisiello. Okej. <laughs> Okay. Jest Among Us. Bardzo fajny, bardzo fajny pixel art. To jakieś ognisko. Ale czy tu... O, o! Ktoś tu mieszka, no ktoś tu mieszka. Mam nadzieję, że nie ma go e, na serwerze. Głowy jakieś. Jakaś dziwna krowa, kura. Kura, okej. Podpisy. Jestem ciekawy, jak te główki zdobyć. Będę musiał sobie to przejść. Fajnie, podpisy. Ja też muszę sobie zrobić taką fajną wystawę podpisów. Sklep. Okej, to idziemy do sklepu zobaczyć. E, ranga militarna. Który ja zamieszkuję. E, kraj powstał w tysiąc pięćsetnym roku. Okej. Państwa. A ja tu do sklepu przyszedłem. No dobra. Historyczny aspekt odcinka. <laughs> Okej, co mam? No fajnie, że ktoś tu mieszka, jak najbardziej. Może mnie kiedyś też odwiedzi. A my potem będziemy już zbierali podpisy jakieś ciekawe. W każdym razie wracamy do siebie i budujemy farmę. Jestem już na działeczce. Farmę myślę, że zrobimy sobie. I tak wiecie, na razie na widoku, nie? Powiedzmy gdzieś tutaj. E, łopata by się przydała jednak. Jednak wolę nie kopać łapką.
Dobra. Mamy kupę żelaza teraz. <laughs> W poprzednim filmie narzekałem, że żelaza nie ma, teraz mamy bardzo dużo. Dobra. E, woda. Dokąd to sięga? Okej. Okay. Się dwie wody starszą raczej. Tak, pyk, pyk, pyk. Dobra. Mhm. E, tu dirta trochę brakuje, ale to dobudujemy. Tu pyk, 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 pyk. Okej. Dobra. Tutaj kolejna warstwa wody. Jestem ciekawy, czy jedno wiaderko starczy, bo niby sięga tutaj, ale czy to się kwalifikuje jako namaczanie tego terenu? Zaraz zobaczymy. Starczy, okej, no to troszkę... E... Dobra, to tutaj zabiorę tą wodę. Dobra. E, no i tutaj zrobimy jeszcze jedno, starczy. Pyk, dobra. E, okej. Okay. Wypadałoby <laughs> coś posadzić, dlatego posadzimy sobie to, co mam i trzeba pozbierać. Dobra. Mam troszkę tego uzbieranego. Wątpię, że na wiele starczy. Ale na razie nie będę zbierał więcej. Słuchajcie, jeszcze mam taką ważną rzecz do, do tej serii całej minecraftowej. Będziemy... Mam bardzo dużo pomysłów na survival, mam dużo pomysłów, mam dużo pomysłów na nowe serie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, suba i komentarz, bo to podbija moje zasięgi. A jak możliwe, że wiecie, bardzo ciężko jest e, wybić się na YouTubie. Postaram się nagrywać jak najlepiej, robić jak najlepszy montaż. Mam nadzieję, że mi się to uda. A wy, że będziecie po prostu z przyjemnością oglądali moje materiały do jedzenia, po prostu żeby wypocząć sobie po ciężkim dniu między innymi. A my lecimy teraz zwiedzać sobie działeczki innych graczy, także widzimy się na pierwszej działce. Jesteśmy na pierwszej działeczce o nazwie Dragon City. Przeglądałem sobie tam działeczki, jakie istnieją. Gracza Netli. Tu mamy podpisy. Ja akurat swojego podpisu nie mam przy sobie, dlatego nie podaruję go. Ale wow! Ależ to wygląda! Netli Wąski, okej, czyli tu grupowo było robione. Wow. Dobra. Pozwiedzamy sobie po kolei tutaj, jak to wygląda. A, niestety nie wejdę. Okej, tu jest jakieś mieszkanko, tu jest ta piękna budowla, jakieś wieże, fontanna z neterowymi setami. Okej. Wow, wow, wow.
Piękny mościk szklany. Dobra, lecimy dalej. Co tu jest ciekawego? Tu są jakieś zwierzaki, kurde, ja nawet takich zwierzaków nie znam w Minecrafcie. Ale wygląda to niesamowicie, naprawdę. Chciałbym mieć kiedyś taką działeczkę. Może kiedyś mi się uda zbudować. Okej, to piękna plaża, nawet grilla mają. Nie, to jest niesamowite. Naprawdę. Dobra. Co my tu jeszcze możemy znaleźć na tej działce? Już i tak jestem podekscytowany, naprawdę. Chyba tyle. Mam nadzieję, że nic istotnego nie ominąłem. Bo więcej nie widzę tutaj żadnych e, ścieżek. Lecimy teraz do kolejnej miejscówki. Kolejna działeczka to jest Rafa gracza X X Magnes X X. E, mamy tutaj bardzo dużą znowu farmę dyni, więc to chyba się opłaca. Jeżeli nikt tego nie przejmie tam obok mnie, no to ja sobie chętnie z tego skorzystam. Dobra. Mm, mm, mm. Mamy tutaj domek jakiś taki, ala wioska tutaj jest wykreowana. Beacon, okej, fajnie. Studnia. Taki, taki średniowieczny styl, tutaj jakieś piękne farmy z przejściami. Wow. Pixel arty. Wow, jak ja naprawdę szanuję takie dzieła. <laughs> Okej, tutaj mamy Smoke Weed. Wow. Blacklista i hunty, okej. Regulamin działki. O kurczę, tam jeszcze coś jest, ale to nie jest już chyba jego działka. Tu już można niby się budować teoretycznie. Jednak nie. A, bo on ma chyba dwie działki stworzone, jak dobrze rozumiem. Wow, tam coś jeszcze jest. Co my tu mamy? Taki ala spawn chyba. Wow. Niesamowite, co ludzie potrafią zrobić, zwłaszcza przez kilka miesięcy, powiedzmy, gry, przez które istnieje edycja serwera. Polski zamek, tak po prostu. Okej. Do tego pałacu już nie będziemy iść. Wow, niesamowita działka. Lecimy do kolejnej. Jesteśmy na kolejnej działce T G M gracza Monster trzy K dwa jeden trzy siedem. Dobra, mamy tutaj ale taki pałac, też to fajnie wygląda bardzo. Monster Rabitni. Jak rozumiem, to mają dwie osoby mieszkać w tym. Dobra.
Jak najbardziej może... Jakby... <laughs> Niesamowite to jest. Co my tu mamy? Jakiś zamek piekielny? Wow, co to jest? Coś a la biom chyba. Zjemy sobie steaka. No dobra. To jest troszkę mniejsza działeczka, ale też naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Lecimy dalej. Jesteśmy na działce Razon. Razon, nie wiem jak dobrze, że gracza młody Tom. Kwiatki, kolorki, okej. Podpisy, dobra, tu wszystkie ścieżki są, ściana podpisów, my też taką będziemy kiedyś mieli, ale kiedyś. Dobra, tutaj też jakieś podpisy. Dnia Halloween za wsparcie serwera, to jakieś nagrody fajne. Wow, to coś, też coś ciekawego takiego, żeby z eventów sobie kolekcjonować, jak najbardziej. Tutaj masa beaconów oczywiście, na bogato. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? O! Jezusek i, i postać jakaś. Pewnie twórcy tej mapy. Wow! Ja też siebie <laughs> kiedyś wybuduję, jak mi się uda. No dobra, dobra. I to chyba tyle z tej dzia- O, tu jeszcze postacie stoją. Wow, ale się musiał napracować. Niesamowite. Nie wiem, czy to jego koledzy coś, czy youtuberzy. Nieistotne, to jest po prostu przepiękne. Tu jakiś sklepik prowadzi. <laughs> Okej, dobra. Chciałem wam pokazać jeszcze tą wysepkę, ale ona w nocy będzie bardzo słabo widoczna. Tu jest nowe miasteczko gracza. No, nie będę tego czytał. Family friendly content. E, no taka działeczka jak działeczka, no. Taka po prostu miasteczko. Dosłownie, nowe miasteczko, future. Future style taki przyszłościowy. E, no i tyle. Wrócę teraz do siebie. E, <laughs> nasza działeczka też jest prawie tak piękna jak te poprzednie. Jeszcze nie aż tak, ale niedługo będzie. Naprawdę, uwierzcie mi na słowo. I w tym miejscu chcę się z wami pożegnać. Tu mam napis na głowie teraz. W każdym razie chciałbym się z wami pożegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Takie filmy będą około dwudziestu minut właśnie trwały. Myślę, że to lepiej niż dziesięć minut. Przynajmniej tak e, pewna osoba, która obejrzała poprzedni film, mi powiedziała. No i pamiętajcie oczywiście, łapka, subik i w tym odcinku napiszcie Among Us w komentarzu i przypnę wam serduszko. Trzymajcie się i cześć!